Zastanawialiście się kiedyś nad tym, dlaczego jesteśmy na danym rajdzie? Czym lub kim są bossy, które spotykamy? Jaka jest historia tego, co nas otacza? Zapraszam na podróż po Sepulcherze, czyli według mnie jednym z najlepszych rajdów, nie tylko pod względem mechanik, ale też wyjątkowo lore. Samo wejście do Sepulchera strzeżone jest przez Vigilant Guardiana, który jest niczym więcej jak dopakowaną automą blokującą przejście. Automy można nazwać taką etniczną rasą Zereth Mortis i zarówno kraina, jak i one zostały stworzone przez First Ones. Kim są ci First Ones? No to tak zwięźle można je nazwać dość silnymi przechujami. Stworzyli Zereth Mortis, jak i Sepulcher jako swój warsztat do tworzenia innych rzeczy, jak na przykład Eternal Ones. Kim do chuja są Eternal Ones? Bo zaczyna się robić skomplikowanie. No to to są właśnie ci goście, którzy w Shadowlandsach wydają się dość silni. Przykłady? Denathrius, Winter Queen, Primus, Jailer, wiecie, o co chodzi. Dowiedzieliśmy się również, że dość znana nam postać jak Elune jest przez Winter Queen nazywana swoją siostrą, więc istnieje teoria, jakoby Elune również była stworzona przez First Ones, ewentualnie za pomocą ich magii, no ale chuj wie. O First One'ach można sporo opowiedzieć, ale wróćmy do rajdu. Więc wiecie, pokonujemy Guardiana i jego przydupasów, również będących automami, i wpierdalamy się do Sepulchera, gdzie czeka nas kilka różnych dróg, które możemy obrać. Idziemy teleporterem w prawo, widzowie, w te bardziej pustynne klimaty, gdzie na drodze do jednego z bossów przeszkadza nam dość sporo Devourerów, a samym bossem jest Skolex. Człowiek myśli sobie o jakiś losowy wąż z chuja, który jest po to, żeby był. Nie do końca. Żeby zrozumieć, co Skolex robi w rajdzie, to musimy zacząć od tego, czym są Devourerzy, bo uwaga, jest reprezentantem właśnie tych istot. Ich dokładne pochodzenie nie jest chyba znane. Szacuje się, że pochodzą z In-Between, czyli tego, co otacza Shadowlands. Jak latacie Flymasterem między krainami, to przelatujecie właśnie przez In-Between. W jednym z questów wspomina się o nich jako o istotach z innego realm. Nie wiem, jak to przetłumaczyć, niech będzie inny wymiar. No właśnie, jak robiliście sobie jakieś questy gdziekolwiek w Shadowlandsach, to mogliście natrafić i raczej trafiliście na niebieskie moby. Niebieski golem, baba czy inny pies. I całym ich zajęciem jest wysysanie animy ze wszystkiego, co ją posiada, a za pomocą wyssanej animy otwierają wyrwy, przez które się przemieszczają. No właśnie, Zereth Mortis również mamy z nimi do czynienia. Poprzez otworzone przejście do Zereth Mortis swoją drogę znalazły również Devourery, które pierwsze co zrobiły, to poszły opierdalać nową okolicę z energii wypełnioną mocą First One'ów, dzięki czemu zaczęły mutować. No i nasz Skolex, Devourer będący podziemnym wężem, spacerował sobie losowo, aż w końcu trafił na Sepulcher nasączony mocą i pomyślał, kurwa, ale zajebiście pożywienie. Jakbyśmy go nie zabili, to w końcu jego misja ojebania wszystkiego z energii zakończyłaby się dysbalansem, a Sepulcher zapadłby się pod siebie. Jailer by umarł w trzęsieniu ziemi i spadł do kosmosu. W drodze na kolejnego bossa napotkamy na brokerów z kartelu Z. No właśnie, Artificer Zymox, jedna z najlepszych pobocznych postaci w całym World of Warcraft. Możecie pamiętać go z Castle Nathrii, gdzie nie udało się go pokonać i uciekł. Pytanie, co on robił tam i co robi w Sepulcherze. Dlaczego nie jest to zwykłe odgrzewanie kotleta, a nadanie pobocznej postaci charakteru? Otóż Zymox jest szefem jebanego gangu, czy kartelu Z, który opierdala rajdy i dungeony z lutu, a łupy sprzedają w Tazaveszu na aukcjach. Castle Nathrii wpierdolił się do skarbca Denathriusa, ale oczywiście my stanęliśmy mu na drodze. Po ucieczce planował swój kolejny napad, którego celem stał się Zabrał swoich gangusów, wleciał na rejony, dostali się do dość wartościowego artefaktu, no i klasycznie po raz kolejny pojawiamy się my, rozpoczynając walkę z nim oraz przydupasami z kartelu. Z charakteru Zymox jest tym, czego można się spodziewać po streamerach albo szefach gangu. Gada sam do siebie, ewentualnie do artefaktów. Na starcie walki przeprasza artefakt i mówi, że zajmie mu to tylko chwilę. Jest dość arogancki, mając o sobie niemałe mniemanie. Cytat. Wy śmiertelnicy nie możecie nawet pojąć ułamka mojego geniuszu. I przeprasza dopiero gdy pali mu się pod nogami. Cytat. Czekajcie, możemy zawrzeć układ. Niestety albo stety pokonujemy go tym razem definitywnie. Przynajmniej tak to wygląda, bo nie udało mu się za bardzo uciec. Ale samo to, że gość okradał rajdy, żeby sprzedać lód na Tazaveszu, sprawia, że postać stała się jedną z moich ulubionych w tym dodatku. Na drodze dalej znów naprzeciwstają nam automy, a następnie Halondrus. Za Halondrusem, mimo że jest jedną z najlepszych walk, jakie kiedykolwiek grałem, to nie kryje się zbyt wiele. Jest kolejną dopakowaną automą, o których wcześniej wspominałem, która spaceruje sobie po Sepulcherze. Ogólnie Sepulcher jest wypełniony efemerą, chuj wie jak się to czyta, no taką dojebaną animą, z którą tworzy się Eternali. Tak czy inaczej, Halondrus na chillerze zbiera i zwraca to całe chuj wie co do cyklu życia i ogólnie powiem trochę więcej o tym niedługo, bo sama substancja jest dość mocno związana z pewnym bossem. Teraz uwaga, dość ciekawa informacja. Halondrus nie ginie w rajdzie, lecz teleportuje się w pizdu. Takim oto sposobem zostaje zakończone prawe skrzydło rajdu. Teleporter pozwala nam obrać jednak jeszcze jedną drogę w bardziej zielony klimat. Różnica kontrastowa wywodzi się z tego, że ta pustynna część krainy jest tym, jak ona wyglądała oryginalnie na początku, gdy została stworzona, by spełniać swoją rolę jako kuźnia, a część wypełniona zielenią to wynik eksperymentów First One'ów. Krótko po dostaniu się do Zereth Mortis dowiadujemy się, że celem Jailera jest kuźnia zaświatów, z angielskiego Forge of Afterlives. Pozwala ona tworzyć nowe wymiary w Shadowlandsach. Kojarzycie tę gigantyczną kulę latającą nad krainą? To właśnie jest to. Jailer uznał, że najlepszym planem będzie przyjąć automy magią dominacji i chuj, droga wolna. Automy dzielą się na różne kategorie, macie budowlańców, obrońców i tak dalej. Jedną z wyższych rang autom są Oracle, na polski coś jak wyrocznia. Jak dzieje się coś, co nie powinno, to Oracle wołają inne automy i mówią, że przejebana sytuacja. Bardzo duża część kampanii w Zereth orbituje wokół właśnie tych istot, które chcą utrzymać harmonię w Shadowlandsach, więc naturalnie obdarzone są też nie najgorszymi umiejętnościami. Potrafią nawet za pomocą kilku narzędzi stworzyć nowego arbitra, ale to już odsyłam was do ostatniego chapteru kampanii. Wracając do rajdu, to naszym pierwszym oponentem po jego bardziej żywej stronie, zielonej, jest The Fallen Oracle. Wcześniej strażniczka Forge of Afterlife, a dzisiaj pod magią Jailera przewodzi teraz jego armią Mawswornów, czyli w skrócie tych parobków Jailera z Demofów czy Torghastu, oraz próbuje przejąć kontrolę nad Forge of Afterlife właśnie. Swoją drogą jest to pierwszy z omawianych bossów, które należą do frakcji Jailera.
No i oczywiście zostaje uwalona na pizdę. Kolejna część rajdu, czyli Prototype Pantheon i Lihuvim, których omówimy sobie wspólnie. Czym jest ten cały Prototype Pantheon i dlaczego występują w postaci znanych nam istot z Shadowlandsów jak Primus, Wither Queen, Denathrius? Jak już wcześniej wspomniałem, przywódcy Shadowlandsów to Eternal Ones, czyli istoty de facto stworzone przez First Ones. Jeśli rozejrzeć się po lokacji, to na dole macie dziesiątki takich pojebanych manekinów, pustych naczyń, z których tworzone są takie istoty. Jailer jest oczywiście również jedną z nich, a Prototype Pantheon to jest taka wersja alfa dobrze nam znanych Eternali. Są nieudanymi prototypami, którym brakuje uczuć, przez co okazały się zbyt niebezpieczne. Pamiętacie substancję, o której wspomniałem, którą Halondrus sobie zbiera? Efemera? To jest właśnie ten pierwiastek, który potrzebny jest, by skompletować udaną istotę i zajmuje się tym nikt inny jak Lihuvim, specjalnej rangi automa oddelegowana do tworzenia życia, czy też raczej bardziej nowych autom. Podczas ataku Jailera na Sepulcher automy nie wystarczyły do niezostania rozjechanym przez czołg, więc Lihuvim, chwytając się ostatniej deski ratunku, aktywuje wyłączone prototypy Eternali w postaci Prototype Panteonu, które oczywiście walimy na łeb, a następnie rozprawiamy się z istotą, która przez Panteon była chroniona, czyli samego wielkiego architekta First One'ów, Lihuvima w centrum jego warsztatu, który został zamieniony w poligon testowy do tworzenia nowych autom w walce z Jailerem. Podczas walki Lihuvim aktywuje i tworzy coraz to kolejne automy, które upierdalamy na łeb razem z nim i otwiera nam się teleporter do wcześniej zamkniętej części rajdu. Nie mogliśmy załatwić tego pokojowo? No pewnie mogliśmy, ale sytrówki się same nie wydropią. Ciekawy fun fact. Lihuvim jest tak ważną istotą w utrzymaniu harmonii i balansu Shadowlandsów, że po jego śmierci tworzony jest nowy architekt w jego miejsce. Zgadza się, widzowie, by dostać się dalej, upierdoliliśmy na ten moment 7 bossów, z czego tylko jeden był z frakcji Jailera, a cała reszta dostała za niewinność, co stawia bohaterów z Azeroth w dość nieprzyjaznym świetle. Pora jednak stanąć przed wielkim Anduinem. Jak na ironię z całej historii Anduina nie wyciągnę 100%, bo jest to postać, o której można z 3 filmy zrobić, których nie zrobię, więc nie zawracać mi dupy. Na początku Shadowlandsów razem z liderami Hordy i Alliance trafiliśmy do The Maw. Za zasługą Anduina jesteśmy jedynymi, które udało się stamtąd wydostać i trafić do Oribosu. Gość był w tym czasie torturowany w Torgaście, aż w końcu Jailer przejął nad nim kontrolę, robiąc mu w głowie burdel magią dominacji. W kampanii Eternity's End dochodzimy do wniosku, że Anduina trzeba ocalić, by zrozumieć, jak oprzeć się magii Jailera. Anduin jako przydupas nowego szefa jest tam tylko, żeby pomóc mu w jego misternym planie wyjebania wszystkiego w pizdu. Sam przebieg walki jest jednak lorowo fenomenalny. Nakurwiając Anduina, ten przenosi nasze dusze za pomocą Kingsmourna do innego wymiaru, gdzie rozprawiamy się z manifestami męczącymi młodego króla, dzięki czemu odzyskuje on podczas niektórych momentów cząstki świadomości. Właśnie w tym momencie z samego źródła, czyli miecza, wychodzi cząstka Lich Kinga Arthasa w swojej formie świetności. W Walcząc z nami, przyzywa armię nieumarłych i sprowadza siłę woli Anduina do ziemi, aż ten znów traci nad sobą kontrolę. Powtarzamy to po raz kolejny, aż wreszcie na końcu walki dochodzi do niesławnego cinematika, w którym Anduinowi w końcu udaje się definitywnie oprzeć dominacji Jailera. Rozrywa miecz, a ostatnia pozostałość po Lich Kingu unosi się ku niebu. Cinematic, na który tak wielu psioczyło, mówiąc, że Arthas został zredukowany tam do poziomu 35 animy. Nie zgadzam się z tym. Cinematic to tylko zakończenie walki, podczas której Arthas został pokazany w fenomenalnej formie. A to duszyczka to tylko pozostałość tego, co pozostało po starciu. Przynajmniej ja to tak interpretuję. Historia Anduina ciągnie się oczywiście dalej, ale to już kampania poza rajdem. Nathrezimowie, przed którymi następnie stajemy, od dawien dawna współpracowali z Jailerem, więc naturalnie zbliżając się bliżej Zovaala, ktoś staje nam na drodze. Mal'Ganis, dość znana postać w uniwersum. W Shadowlandsach jego największym dokonaniem jest uwolnienie Denathriusa, co implikuje, że ten może kiedyś powróci. Dość często zmieniał formę i przebierał się za innych, co pozwoliło mu infiltrować oponentów. Był odpowiedzialny za akcje sabotażowe, gdy dostaliśmy się do Zereth Mortis. Kin'tessa z kolei to szmaciura, która przebrana za spoka gościa z Korti w Chains of Domination udawało spoko mordę i zleciła odnalezienie Fate Scribe'a Rokalo, z którym walczyliśmy w Sanctum of Domination. Następnie pokazała nam swoją prawdziwą twarz i porwała Fate Scribe'a. Właśnie dlatego do walki doszło. W trakcie oraz przed walką możemy zobaczyć, jak dwójka Nathrezimów zmienia się w różne postacie, które spotkaliśmy na przestrzeni całego uniwersum Warcrafta, a sam encounter opiera się właśnie na tym, że musimy w pewnym momencie rozpoznać, kto jest kontrolowany przez Nathrezimów, a kto nie. Obecność Rygelona w tym rajdzie jest dość ciekawym aspektem. Konstelary to istoty pod rozkazami Panteonu Tytanów w celu obserwowania światów. Rygelon również pojawił się w Sepulcherze w celu obserwowania wydarzeń. Jak mu się udało tam dostać? Tego chyba nie wiemy. Wiemy jednak, że Jailer mu najebał magią dominacji, co przerodziło się w nowego oponenta dla nas. Cała otoczka Konstelarów orbituje wokół kosmosu. Nie wiemy o nich zbyt wiele. Ciekawe mnie jednak dwa cytaty pojawiające się podczas walki. True Death come Order. Wiemy, że Panteon Shadowlandsowy jest nazywany Pantheon of Death, a Panteon Tytanów, z którymi Konstelary są powiązane, to jest właśnie Pantheon of Order. Drugi cytat to Cosmic Collapse is I tu się zastanawiam, czy słowa te padają ze względu na to, że Rygelon jest pod wpływem magii dominacji, czy może prosto od Rygelona.
Inevitable.
To by wtedy implikowało, że już przed przejęciem Rygelon mógł znać plan Jailera, co jest dość prawdopodobne, biorąc pod uwagę, że Konstelary to tacy specjaliści od kosmosu. A zanim ktoś się przypierdoli, że te całe kosmiczne rzeczy to nie jest Warcraft, to niech się pierdolnie w głowę, bo pół Warcrafta od 15 lat jest budowane na tych kosmicznych rzeczach właśnie. Jailer, ostatni oponent, gość, którego plan chcemy pokrzyżować. Po raz kolejny, jak przy Anduinie, skupię się bardziej na jego prezencji rajdowej, bo jest to postać na pełny odcinek. Jailer chce rozjebać wszystko w kosmos, bo wie coś, czego nie wiem. Istnieje teoria, że Anduin i Sylvanas wiedzą, jaki jest plan Jailera, która wynika ze spoilerów, o których nie chcę wam tutaj męczyć. Jailer w skrócie wpierdolił się do Zereth Mortis, jego przydupasy odnalazły Sepulcher, a on spacerując sobie po krainie przejmował kontrolę nad każdą kolejną istotą, żeby nie było nam zbyt łatwo i żeby raid miał trochę więcej bossów. Dzięki przerobieniu hełmu dominacji na koronę woli jesteśmy w stanie oprzeć się magii Jailera i w końcu dochodzi do walki. Kuźnia dusz znajdująca się pod Icecrown, to samo miejsce, w którym znajdował się dungeon w Worku, zostaje przez Jailera aktywowana, by wyssać życie z Azeroth prosto ze Sepulchera, by wyjebać wszystko w kosmos. Jednak dzięki uwolnieniu Anduina z okowów dominacji i przerobieniu hełmu w koronę jesteśmy w stanie, jak już wspomniałem, oprzeć się Jailerowi i walimy go na sukę, aż dostajemy kolejny cinematic z przebitkami przeszłości Jailera, a następnie jego śmierć, a po wielkim Jailerze zostaje naczynie. Naczynie, z którego tworzone są Eternale. Właśnie tymi naczyniami jest prototyp Pantheon, który do pełni istnienia brakowało Efemerii. Tym naczyniem jest Denathrius, Winter Queen, czy cała reszta przydupasów i to tych naczyń zobaczycie pełno w otchłani między Prototype Pantheon a Lihuvimem. Śmierć Jailera zamknęła również wyrwę na niebie między Icecrown a Shadowlandsami. Co będzie dalej, to już wiemy z dalszej części kampanii oraz kilku rzeczy, które pojawiły się na PTR w 9.2.5. Widzowie, przez ostatnie kilka lat jebałem po lore WoWa jak po burej suce. Cała idea Shadowlandsów mi się nie podobała, z wyjątkiem kilku rzeczy oraz niektórych fajnie napisanych postaci. Następnie pojawiło się 9.2. Cała otoczka dookoła Zereth Mortis została według mnie lorowo wykonana fenomenalnie. Przestaliśmy skupiać się tutaj na krainie śmierci, a zaczęliśmy dosłownie nad tym, skąd ta śmierć się w ogóle wzięła. Mam nadzieję, że kolejny dodatek Dragonflight będzie taką formułę kontynuował, szczególnie pod względem rajdowym, bo dawno nie widziałem rajdu, który byłby tak świetnie wykonany, nie tylko pod względem mechanik, ale też lore. Nie ukrywam, nie jestem też lore masterem z kosmosu, mogą być momenty, w których się pomyliłem lub coś pominąłem. W opisie macie linki do wszystkich źródeł, jakich użyłem w celu stworzenia materiału, od postaci, po posty na Reddicie, aż do pojedynczych questów. Jak się podobało, zapierdol łapę w górę i bardzo by mi zależało na tym, żebyś ty napisał, co sądzisz o lore 9.2 z filmu, czy ogólnie lore Shadowlandsów. Daj znać, czy taki format, w którym gadane jest o obecnym lore, a nie 500 historii Garrosza w tym miesiącu, wydaje się spoko. No i trzymaj się, siemano.